Witamy Was, moi drodzy, na <clears throat> kolejnym odcinku. Dzisiaj postawiłem na dwie krzyżówki, mega krzyżówki za 20 zł. Wkład to jest 40 zł. Jest to wkład, znaczy wkład na dzisiejszy odcinek pochodzi z wygranej z wczorajszego odcinka. Wpadło właśnie tyle, no i stwierdziłem, że zaryzykuję, kupię tą mega krzyżówkę razy dwa. Z tego samego punktu numerek 10, 13 wybierane losowo. Zobaczymy, co wyjdzie. Czy uda się coś pomnożyć na kolejny odcinek, żeby było. Zobaczymy. Idziemy od tej dziesiątki. Trzymajcie, kochani, kciuki mocno, żeby cokolwiek się tutaj pojawiło. F, P, Y. Zaczynamy od takich średnich literek. F, P, Y. Mamy F, P, Y. Szukamy. Chyba tyle. C, G, E. C, G, E. Nie naddrapywałem. Mam nadzieję, że jakoś to sprawnie pójdzie. O, tutaj mamy E, nie S. C, G, E. Lubię tą krzyżówkę, więc stwierdziłem, a zaryzykuję, wezmę dwie. Może akurat, a nuż widelec wpadnie. B, J, Z, B, J, Z. Nawet mam do niej szczęście, więc a nuż widelec wpadnie jakaś stówka na przykład. Nie no, zwrocik w jednej przynajmniej to już będzie dobrze. Dobra, drugi rząd M, X, R, M, R szukamy. X gdzieś był. M, R jest X. No, przepraszam Was za kota, ale przyszedłem teraz niedawno z pracy, od razu biorę się za nagrywanie. No, stęskniony, biedny. I, O, W. I, O, W. A poproszę. I, O, W. I, O, W. Tu było C. Tu jest W. Tu było J. Dobra. Ostatnie U, L, A, U. Car. Mamy pierwsze słowo. Pewnie nic nie dadzą. Jak dali T, A, H. Oczywiście no nie było, bo po co?
A gra drugie. I co? I chyba koniec na tym. Chyba tutaj nic więcej nie zdziałamy. Zabrakło niestety. D nie było, no szkoda. Tutaj nic nie widzę. Idziemy teraz druga, trzecia. Zaczynamy od K, F, Z. Myślałem, że KFC będzie. K, F, Z. K, F, Z. K, F, Z. Co to tak mało? Czy ja nie widzę? K, F, Z. Dobra, idziemy dalej, nie ma co przedłużać. F, Z. Tu jest K. Tu mamy K. Tu jest F, Z, Z. O, trochę tutaj tego Z jest w tej trzeciej. K, F, Z. Dobra. Następnie G, B, S. G, B, S szukamy. G, B, S, G, B, S, G, B oraz S. Dobra, tutaj jeszcze jest G. No mogę gubić, ale zawsze się znajdzie po kontrolnych najwyżej. Zguby. Nieraz się tak zdarzało, że zgubiłem właśnie w tej krzyżówce dużą wygraną. G, B, S. Wszystko się znajduje po czasie. Dobra. M, D i A. Ładne litery. Tylko jeszcze, żeby one coś dawały. M, D, A. M, D, A. Mamy chyba wszystko. Teraz trzecia. M, D, A. A sporo, no ale nie zawsze to, wiecie, daje wygraną, często nie daje, jak jest A to. Ale mamy Ada, pierwsze słowo na trzeciej już, fajnie. Dadzą jeszcze jedno i nara. Nie no, zobaczymy. Do ostatniej krzyżówki nie wiadomo co wpadnie. H, P, I. H, P, I.
I Iga, pierwsze słowo na tej drugiej. H, P, I, O nie było, ale było S. H, P, tutaj jeszcze mamy. I to chyba ok, na tyle. Teraz ta trzecia. Dołożymy jeszcze jakieś słowo tutaj teraz. Chyba nie jednak. H, P, I brakuje trochę. L, W, J. L, W, J. Oby była ulewa wygranych. L, W, J, ale tutaj na razie się nie zapowiada w tej krzyżówce. No N by tutaj było fajne, aż za fajne, więc raczej nie dadzą. Ale W, J udałoby co najmniej jedno słowo. Zobaczymy. No dobra, idziemy dalej. Ostatnie trzy w sumie. Y, U i C. No to jakieś słowo się tam pojawi, ale raczej to nie da wygranej. Patrzcie, tu pominąłem A, jest waga. Drugie słowo. Czy E? Dobra, E chyba nie było. Y, U, C. I tutaj raczej bez wygranej niestety. Niestety tutaj pusto. U było jeszcze tutaj, a ostatnia U, Y, C. Ujazd mamy słowo U, Y, C. Brakuje chyba U, Y, C. No niestety raczej pusto. Tutaj dwa słowa, tutaj dwa słowa, więc klasyka, idziemy dalej. Lottowa klasyka zachowana. V, K, H. Pięknie zaczynamy. Takie niezbyt fajne litery. K, H. Ewentualnie V, ale V to ja nie widzę. H. No jest, ale szału nie ma. Nie urywa wiadomo czego. V, E, K, H.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. H, K. Tutaj jeszcze jest K. Dobra. No, około 10 minut na jedną krzyżówkę. CF 20 parę, nie jest tak źle. Jak na mnie. CF. Dobra. Tutaj C. Więcej nie widzę. Dobra, najwyżej potem znajdziemy. M, W, I, M, W, I. I jest, dobra. I oczywiście jest M też. W też gdzieś się tam pojawiło, ale słowa jeszcze nie ma żadnego. Bo na pewno co najmniej tam jakieś słowa się pojawią. Dwa po dwa. Po jednym W i jakie słowa będą. Ale jakie? To tylko lotto wie. U, A, G. Znowu dali A na zachętę. U, A, G. U, A, G. Dobra, prawdopodobnie wszystko. Tutaj mamy U, A, G. P, czy P było? Nie było, nie w tej krzyżówce. U, A, G, przynajmniej na razie. U, A, G. To chyba będzie wszystko. Dobra, idziemy dalej. D, J, O. O mamy modę, pierwsze słowo na tej czwartej. OK, drugie słowo. D, J, O. Może zaskoczą wygraną. D, O, J. Czy Y było? Nie.
D, O, J, no więcej nic. Ale fajnie, już tutaj dwa słowa, więc jest jakaś szansa. D, O, J. Teraz ta ostatnia nam została jeszcze. I tutaj żadnego słowa nie widzę. Dobra, i trzy ostatnie, no ciekawi mnie. N, Z, L. W sumie cztery ostatnie. N, Z, L, J było. N, Z, L. I tak brakuje, wszędzie tak po jednym, po jednej literce. N, Z, L. N, Z, L. Tutaj tak mamy nianie, pierwsze słowo na tej ostatniej. Dno drugie, no klasyka na razie zachowana. N, Z, L, tu było A. Oj, nie wiem, co by tutaj mogli nam sypnąć, jaką ostatnią literkę. Y nam dali, no. Czy te Y to się przyda na coś? No, w pierwszej nie, a tutaj Y, Y, Y. No tutaj niestety też chyba nie, czyli mamy pusto. Jest pusto, G, M, no niestety. Numerek 10 przegrany, teraz numerek 13. Czy będzie szczęśliwa trzynastka, czy pechowa, zaraz się przekonamy. R, Z, E. R, Z, E. Dobrze, ok, fajnie zaczynamy w miarę. Potem się będzie dobrze szukało. Będzie się lepiej szukało. R, Z oraz E. Dobra. W, B, G. T, B to by się w poprzedniej krzyżówce na pewno przydało. W, B, G, a tutaj tak słabo. Na razie tutaj było G, C, K, I. C, K, I.
Dobra. Dajcie tutaj przynajmniej zwrocik na pomnożenie. Wiadomo, że i tak pójdzie wszystko na kolejny odcinek. F, Y, M. F, Y, M. Tu jest M. No, nie za bardzo na razie. To się chce układać. D, U, J. Kruk, pierwsze słowo. D, U, J. A by się przydało. Zdecydowanie. Y było. Dobra, i co? Dadzą coś. S, H, O. Ale mamy U do drugie słowo. No, pewnie tyle. A L było? Nie. N nie było. O, S, H, O. Tu wychodzi na to, że będzie pusto. <laughs> Mamy dwa słowa, więc pusto. Dobra, idziemy dalej. U, O, J. Teraz druga, trzecia. U, O, J. U, O, J. Tu jest jeszcze O, ale szału jakiegoś nie ma. Teraz druga. J, J, U, O, J. U, O, J. Wychodzi na to, że niestety nie. Więcej nie ma, chociaż tutaj było jeszcze J. Słabiutko wybrałem F, T, M. To teraz też nie będzie ok, nie będzie za dużo. Słowa na pewno nie będzie jeszcze. F, T, M z takimi literami. Dobra, idziemy tutaj teraz. F, T, M. F, T, M.
Dobra, mamy to chyba wszystko. Co następne? L, C, W. Oj, coś mi się wydaje, że nie będzie nic na pomnożenie. Będę musiał dokładać do interesu. Niestety tym razem seria się nie udała. Dobra, L, C, W. L, C, W. To chyba wszystko. Dalej I, P, B. I, P, B. I, P, B. Dalej I, P oraz B. Bez szału. Dobra. Powoli już tutaj kończymy. H, D, S. S, R czy R było? Nie. H, D, S. Mamy lisa. Pierwsze słowo na tej drugiej. H, D, S. Raczej A to możemy zapomnieć o A. H, D, S. Dobra, tutaj chyba tylko jedno słowo powstało na razie. Idziemy do tej trzeciej. Może tutaj coś się też pojawi. H, D, S. No i niestety chyba nie ma nic więcej, chociaż tutaj jest jeszcze S. Trzy ostatnie na tych krzyżówkach Y, G i A. Na zachętę dali. I tak mamy salsę, drugie słowo. Y, G, A. Laos, trzecie słowo. Chyba jest, ale fajnie. Midas, czwarte słowo? Wow.
Czekajcie, Y, G, A, no to zaskoczenie. Czekajcie, ja sobie sprawdzę Laos, L, A, O, S, dobra. Midas, M, I, D, A, S, drugie. Teraz salsa, S, A, L, S, A, trzecie i lis, L, I, S, czwarte. No to mamy tutaj wygraną. 4 słowa to jest 50 zł. No to mamy na pomnożenie. Odcinek na plus. No, szok. Zaskakują te no, krzyżówki Y. Krzyżówka zaskakuje. Y, G, A. No, już się żegnałem z wygraną. M było, czyli tutaj mamy lamę. D było tak. D było. Mamy lody, drugie słowo. Uff. Dołożymy jeszcze coś. A było, G. No. Czy aby na pewno, bo wiecie, ja się tak cieszę, lis. Tak, no sprawdzałem. Jest ok. Z, czy Z dali, Z nie było. E nie było, R nie było. No to tutaj zostajemy lody i lama. A to wychodzi fajnie, już coś jest. Idziemy dwie ostatnie. H, J i C. Nie coś, tylko fajna wygrana. H, J, C. Mega się cieszę, no fajnie, fajnie idzie. H, J i C. H, J, C. H, J, C. Dobra. Tu jest H. Dobra. Ale super, no. I, T, N. Dawana paczka no nie wyszła za dobrze, a teraz tutaj sypię wygranymi. I, T, N. I, T oraz N. Dobra, tutaj teraz I, T, N.
T, N. Tu jest I. Dobra. O, Y, D. O, Y, D. O, Y, D. Mogą jeszcze gdzieś dać cztery słowa i będzie kolejna stówka w krzyżówce w ostatnim czasie. To by było, no, pięknie. O, Y, D. Mam nadzieję, że za dużo nie pomijam. Dobra. B, G, S. B, G, S. B, G, S. Więcej nie widzę. Teraz tutaj idziemy. B, G, S. Dobra. U, E, Z. Nie wiem, czy się tutaj coś nie posypie. Jakieś słowa. U, E, Z. Jakieś słowa się muszą pojawić. Już widzę, że A nam odpada. Za dużo by było. S, S było. Dobra. L nie było, F nie widzę. Tutaj mamy ucho. Pierwsze słowo na tej ostatniej. U, E, Z. M, M nie było. U, E, Z. Fajnie, fajnie. Dobra. I co? Trzy ostatnie i dołożymy coś. F, L, R. F, L. Tutaj mamy elfa, ale to jest chyba pierwsze. F, R, L. Tutaj jest drut drugie. No, a nas tak bardziej przyblokowało. Czekajcie, lej, trzecie. To by było 70. Uuu, fajnie. F, L, R.
Hel. Tutaj mamy drugie. Nie powinno nic już tutaj być w tej krzyżówce. Nie powinno i chyba nie będzie. Dobra, nie pamiętam, jakie są kontrolne na 70. G. Chyba będzie się zgadzało. Bo H. G, G, G. Normalnie nie wierzę w to. H to jest stuwa. E to jest 50. Tak, będzie G. Ale fajnie, normalnie szok. 40 wydałem, a jest 70. No to kolejny odcinek będzie za tą kwotę. Już Was serdecznie zapraszam na ten odcinek. I co? Zapraszam do następnego. Trzymajcie się. Cześć.